Na przestrzeni dziejów możemy zaobserwować wyraźną prawidłowość. Kiedykolwiek Bóg działał, diabeł szukał sposobów, aby temu działaniu przeciwdziałać. Ta dynamika nie jest jedynie zbiegiem okoliczności, ale stałą rzeczywistością w świecie duchowym. Pisma Święte dotyczące Królestwa Bożego mówią o tym bardzo jasno. Wybrany lud Boży, czyli ci, którzy zostali oddzieleni, aby wypełnić jego boski cel, często stawia czoła szczególnym próbom i wyzwaniom. Trudności te nie wynikają jedynie z ludzkich działań czy ziemskich przeciwności, ale mają swoje korzenie w głębokim, niewidzialnym duchowym polu walki. Apostoł Paweł w swoim liście do Efezjan oferuje głęboki wgląd w naturę tych duchowych zmagań. W liście do Efezjan sześć dwanaście czytamy: albowiem walka nasza nie toczy się przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw duchowym siłom zła na wyżynach niebieskich. Ten werset jest potężnym przypomnieniem, że codzienne zmagania, z którymi zmaga się lud Boży, zwłaszcza ci, którzy są powołani i wybrani, nie są przypadkowe ani bezcelowe. Są raczej częścią większej wojny pomiędzy Królestwem Światła a siłami ciemności. Ale dlaczego diabeł atakuje właśnie ludzi Boga? Głównym zadaniem wroga jest sprzeciwianie się planom i dziełom Boga na tym świecie. Atakując wybranych, próbuje odwrócić uwagę od boskiego planu, siejąc ziarna wątpliwości, zniechęcenia, a nawet rozpaczy. Wróg wie, że ci, których powołał Bóg, są powołani do wykonywania wartościowej pracy na świecie, szerzenia miłości, światła i przesłania zbawienia. Atakując ich, ma nadzieję zapobiec rozwojowi Królestwa Bożego na ziemi. U tych, którzy są atakowani, sprzeciw duchowy może objawiać się na wiele sposobów. Może przybierać formę nieoczekiwanych zmagań osobistych, trudności w związkach, niezgody, a nawet intensywnych walk w umyśle. Diabeł jest przebiegły i jego strategie są różne, lecz cel pozostaje ten sam. Odwrócić uwagę ludu Bożego od jego powołania, osłabić jego wiarę i uniemożliwić mu podążanie za pełnią jego celu. Diabeł wie, że jeśli uda mu się sprawić, że wierzący skupią się bardziej na swoich problemach niż na obietnicach Boga, może to zmniejszyć jego skuteczność. Jednak nawet w obliczu tak wielu ataków istnieje nadzieja i bezpieczeństwo. Choćby wróg atakował, Bóg zawsze zapewnia ochronę i duchową zbroję.
Następne wersety w liście do Efezjan sześć opisują zbroję Bożą, którą wierzący muszą założyć, aby stawić opór duchowym atakom. Zbroja ta składa się z pasa prawdy, napierśnika sprawiedliwości, Ewangelii pokoju, tarczy wiary, hełmu zbawienia i miecza ducha. Elementy te nie są jedynie symbolami, ale prawdziwą duchową obroną daną przez Boga, aby zapewnić zwycięstwo Jego ludowi. Rzeczywistość ataków diabła nie umniejsza wyższości mocy Boga, ani Jego obietnicy prowadzenia, ochrony i wspierania swojego ludu. W rzeczywistości walka duchowa często służy jako potwierdzenie, że człowiek postępuje zgodnie z wolą Boga. Wróg nie będzie marnował swoich sił na tych, którzy nie stanowią żadnego zagrożenia dla jego królestwa. Jeśli zatem znajdujesz się w stanie duchowego ataku, może to być znak, że jesteś na właściwej drodze i wypełniasz cel, jaki Bóg dla ciebie przygotował. To ciekawy paradoks. Bycie wybranym przez Boga to wielkie błogosławieństwo, ale często niesie ze sobą duchowe wyzwania. Jednakże dzięki łasce Bożej ataki, które powinny nas zniechęcić, mogą przekształcić się w świadectwo zwycięstwa. W księdze Izajasza znajdujemy potężne przesłanie. Ale teraz tak mówi Pan, Stwórca Twój Jakubie i Twórca Twój Izraelu. Nie lękaj się, bo Cię wykupiłem, wezwałem Cię po imieniu, Tyś moim. Izajasz czterdzieści trzy jeden. Tutaj Bóg przemawia do swego ludu jako jego Stwórca i Odkupiciel. Znał nas jeszcze przed poznaniem się naszych rodziców. Zwrócił się do nas po imieniu i uznał nas za swoich. Bóg wybrał nas jeszcze przed założeniem świata. W pierwszym liście Jana cztery dziewiętnaście czytamy: Miłujemy Go, ponieważ On pierwszy nas umiłował. A w liście do Efezjan jeden cztery: Albowiem wybrał nas w Nim przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed Nim w miłości. To pokazuje nam, że wierzący zostali wybrani przez Boga nie ze względu na ich własne czyny czy zasługi, ale ze względu na Jego nieskończoną łaskę i miłość. Ale skąd możesz wiedzieć, czy zostałeś wybrany przez Boga? Jednym ze znaków jest świętość. Być świętym oznacza być oddzielonym, być innym od świata. Biblia głosi, że oglądać Pana będą przez całą wieczność ci, którzy dążą do świętości. W liście do Hebrajczyków dwanaście czternaście napisano: Dążcie do pokoju ze wszystkimi i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana. Wiersz ten uwypukla prawdę, która jest zarówno cudowna, jak i przerażająca. Nie każdy będzie patrzył na Pana w ten sam sposób. Wszyscy staniemy przed tylko ci, którzy szukają świętości. Będą mieli przywilej widzieć Go nieustannie.
Ciągła wizja Pana nie dotyczy jedynie dnia sądu, ale całej wieczności. Ci, którzy pozostają święci i wypełniają boski cel, będą mieli przywilej oglądania oblicza Boga na zawsze. Jest to obietnica i zaproszenie do życia pełnego oddania i całkowitego poddania. Bycie wybranym przez Boga jest nieopisanym zaszczytem, jednak wybór ten wiąże się z odpowiedzialnością i wyzwaniami. Ataki duchowe mogą być silne, ale Bóg daje nam narzędzia, których potrzebujemy, żeby pozostać silnymi. I nade wszystko zapewnia nas, że bez względu na okoliczności należymy do Niego. Jesteśmy wezwani po imieniu, odkupieni i chronieni pod Jego skrzydłami. Ludzie bezbożni nie będą oglądać Boga przez krótki okres czasu, podczas gdy będą sądzeni, lecz w wieczności nigdy nie ujrzą twarzy Pana. Zostaną zabrani do miejsca pozbawionego piękna, do środowiska, gdzie panuje tylko ból, gdzie dominuje płacz i zgrzytanie zębów. Taki jest los ludzi bezbożnych. Świętość jest ściśle związana z życiem poświęconym Bogu. Istnieje koncepcja znana jako przypisana świętość, według której świętość jest nam przypisywana z łaski i dobroci Boga. Przykładem tego jest Abraham, który uwierzył Bogu i zostało mu to poczytane za sprawiedliwość. Jednakże nie o takim rodzaju świętości mówi ten werset. Wiersz ten odnosi się do świętości, której możemy szukać, o którą możemy zabiegać i za którą możemy tęsknić, tak jak możemy usilnie szukać i dążyć do pokoju z innymi. Jesteśmy zobowiązani do świętości, ponieważ Bóg jest święty, a my mamy odzwierciedlać Jego charakter w naszym życiu. Twój stosunek do świętości wiele mówi o tym, czy zostałeś wybrany przez Boga. Podobnie, twoja postawa wobec grzechu wyraźnie pokazuje, czy należysz do wybranych przez Pana. Prawdziwe dziecko Boże zawsze zmierza ku doskonałej świętości. Zwróć uwagę na mój dobór słów. Ku doskonałej świętości. Nikt nigdy nie osiągnie całkowitej świętości w tym życiu, tylko Jezus to uczynił. Był jedynym doskonałym człowiekiem, jaki chodził po ziemi. Jednak prawda pozostaje taka. Dzieci Boże zawsze szukają świętości i do niej dążą. To jasny znak, że naprawdę zostałeś wybrany przez Boga. Każdy krok, który podejmujesz w kierunku doskonałej świętości, nawet wiedząc, że doskonałość nigdy nie zostanie osiągnięta w tym życiu, jest dowodem na to, że jesteś na właściwej drodze. Dążcie do pokoju ze wszystkimi i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana.
W Księdze Hebrajczyków znajdujemy niemal ostrzeżenie, że nie będziemy mogli oglądać oblicza Pana na zawsze, jeśli nie będziemy dążyć do świętości. Wybrany przez Boga lud szuka świętości i dąży do niej. Nie oznacza to, że chrześcijanie nie grzeszą. Wiemy, że chrześcijanie grzeszą. Jednakże, gdy chrześcijanin zgrzeszy, czuje się nieswojo i jest zaniepokojony grzechem. Nie czuje się dobrze z popełnianiem błędów. Sumienie chrześcijanina porusza się i staje się niespokojne, gdy grzeszy, w przeciwieństwie do sumienia człowieka niewierzącego, który nie odczuwa tego dyskomfortu. Dla osoby niewierzącej grzeszenie jest po prostu kolejnym zwykłym dniem, nie mającym żadnego ciężaru na sumieniu. Apostoł nie twierdzi, że każdy może osiągnąć całkowitą i doskonałą świętość. Tylko Jezus tego dokonał. Kluczową kwestią jest tutaj skierowanie serca ku świętości, a nie poziom świętości, który możemy osiągnąć. Apostoł mówi nam, że jeśli nie będziemy nieustannie szukać i dążyć do tych dwóch rzeczy, pokoju i świętości, nie pozostaniemy w niebie. Nie mówi, że osiągniesz doskonałość, ale że twoje serce będzie nieustannie tęsknić i szukać świętego życia. List do Efezjan jeden cztery przypomina nam, albowiem wybrał nas w nim przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed nim w miłości. Kiedy słyszymy słowo bez winy, wiele osób może pomyśleć, że są automatycznie wykluczane, ponieważ wiedzą, że nie są idealne. Jednakże biblijna wizja nieskazitelności wykracza poza ludzką doskonałość. Według ewangelickiego słownika teologii biblijnej Bakera, nienaganność jest cechą Chrystusa i jego naśladowców. W terminologii ofiarniczej odnosi się to do dzieła Jezusa, który jest opisany jako baranek bez zmazy i skazy. Pierwszy Piotra jeden dziewiętnaście. Nieskazitelny charakter Chrystusa uwidacznia się także w jego dalszym pełnieniu funkcji arcykapłana, o czym wspomniano w liście do Hebrajczyków dziewięć czternaście. Gdy tę cechę nienaganności stosuje się do chrześcijan, oznacza ona zarówno korzyść wynikającą ze zbawienia, jak i charakter moralny, do którego należy dążyć. Chociaż przed Bogiem każdy człowiek może zostać oskarżony, nienaganny charakter chrześcijan odzwierciedla cel, dla którego Bóg wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni w Jego oczach. Miłość i ofiara Chrystusa dla Kościoła mają na celu przedstawienie sobie Kościoła bez zmazy lub zmarszczki lub czegoś podobnego, lecz jako świętego i nienagannego. Efezjan pięć dwadzieścia siedem.
Nieskazitelność pozycyjna nie jest zasługą osobistych zasług, ale jest przypisywana przez śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Kolosan jeden dwadzieścia dwa. Bóg dzięki swojej mocy i ochronie zapewnia wierzącemu zachowanie nienaganności aż do sądu ostatecznego. Oczywiście tylko Bóg ma moc i prawo oskarżyć wierzącego i wydać wyrok potępienia. Jednakże dzięki swojej łasce i mocy obdarza nas nienagannością w swoich oczach. Bycie bez winy nie polega na tym, co ty robisz, ale na tym, co Chrystus dla ciebie uczynił. Zbawienie nie jest kwestią ciebie, ale ofiary Jezusa na krzyżu. Stanie się bez winy jest czymś, co możemy osiągnąć dopiero po przyjęciu Chrystusa. Nie jest to coś, co osiągamy dzięki własnym siłom, ale raczej dar boski. List do Efezjan jeden cztery pięć podkreśla: według tego, co wybrał w Nim przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed Nim w miłości, przeznaczywszy nas do przybrania za synów przez Jezusa Chrystusa według upodobania woli swojej. Z miłości do nas Bóg z góry wybrał nas, abyśmy stali się Jego dziećmi. On jest naszym Ojcem i traktuje nas jak swoje ukochane dzieci. Bóg troszczy się o nas, ceni nas i dba o każdy szczegół naszego życia. Jeśli kiedykolwiek płakałeś i zastanawiałeś się, czy kogoś to obchodzi, wiedz, że Bóg tak. Tak, On naprawdę się troszczy. Wszystkie wasze troski przerzućcie na Niego, gdyż On troszczy się o was. Bóg interesuje się wszystkim, czego doświadczasz. To krótkie życie, pełne wzlotów i upadków, to nie wszystko, co Bóg dla ciebie przygotował. Bóg ma dla ciebie odwieczny plan, wspaniały cel. To ulotne życie nie może się równać z tym, co On przygotował na wieczność. Zaufaj Jego planowi, dąż do świętości i żyj każdego dnia odzwierciedlając miłość i łaskę Pana.